Witam. Wiem, że miał być halloweenowy specjal, no ale też nie było i na razie nie będzie. Nie tylko dlatego, że Halloween już się skończyło i było bez sensu zaraz wrzucać halloweenowy special, jak jest już listopad. Nie o to chodzi. Otóż y, chwilowo odchodzę. Y, uznałem, że nie ma sensu obecnie prowadzić tego y, kanału, no bo w sumie to i, i tak tego <laughs> nikt nie ogląda. E, dosłownie mój najnowszy film ma trzy wyświetlenia, w tym jedno moje. <laughs> Więc coś w tym jest. E, co prawda podejrzewam, że jeszcze tu wrócę. E, może trochę inną formułą, możliwe, że, że nazwę zmienię. No, nazwę raczej zmienię, bo ja doszedłem do wniosku, że obecna w sumie dosyć bez, bez taka, no, nie, nie wskazuje w ogóle na nic, no nie wiem. Bober europejski to pasuje, jakbym robił jakiś D I Y z drewna w stylu jak zrobić, ym, nie wiem, auto z drewna, albo człowieka, albo cokolwiek, a ja się na tym nie znam. Jestem na to za głupi, więc nie ma to w ogóle sensu. Yy, w każdym razie yy, robię sobie wakacje od YouTube'a, tak to można nazwać, ale może tak to, to aż jedną osobę, jeśli taka w ogóle istnieje, yy, którą to jakkolwiek w najmniejszym nawet stopniu obchodzi, yy, uspokoję, że ten special na Halloween to w sumie nie był tematycznie aż tak powiązany z Halloween w sumie. Yy, no, przynajmniej, przy, przynajmniej nie bardziej niż wszystkie inne, bo też było o demonach, yy, tylko trochę taki bardziej i taki trochę bardziej, trochę bardziej, taki trochę bardziej po prostu. Taki lepszy. <laughs> Czy nie wiem, czy lepszy, no. Taki trochę, no, specjalny, no niekoniecznie na, na Halloween, po prostu taki yy, bardziej wy, wytagowany właśnie. No więc yy, yy, po prostu jak, jak już wrócę z tego, nazwijmy sobie urlopu, wakacji, jak zwał, tak zwał, yy, to będę mógł w sumie y, zrealizować ten special jako, jako po prostu film zwykły, niekoniecznie na Halloween. Czy po prostu zrobić niego specjal na przyszły Halloween, ale to, to raczej wątpię. Chciałem też zrobić jakąś recenzję najnowszego odcinka Helluwy, który wyszedł kilka dni temu, jak, no, jak to nagrywam. Ale raczej nie zrobię. Już wydaje mi się, że jest to jednak, mimo tego, że to było raptem tam, ile to było temu? No, kilka dni, na pewno mniej niż tydzień. Yy, no ale wydaje mi się, że jednak yy, jest to już trochę przedawnione poniekąd. Yy, no i po prostu nie ma sensu już, zwłaszcza, że musiałbym dopiero teraz się za niego zabrać, a zanim bym go skończył, to pewnie już zdążyłyby minąć dwa tygodnie <laughs> od premiery, to już w ogóle nie, nie ma sensu. No. Zastanawiam się też, czy po prostu nie zostawić tego kanału, bo tak bez niczego, kogo to w ogóle obchodziło, pewnie tylko mnie. No ale uznałem jednak, że nie do końca czułbym się dobrze, wiedząc, że robię to tak bez żadnego wyjaśnienia, nic, więc wyjaśniam to właśnie przez ten film. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy. Jakie są jeszcze pory? No, nieważne. Żegnam, żegnam przynajmniej na, na, na jakiś tam czas. Nie wiem na jaki, na jaki czas. Żegnam.